Witajcie, moi kochani. A co ze świata zwierząt na niedzielę dwudziestego ósmego grudnia? Już niedługo koniec roku. Już jest taka końcówka. Ostatnie kilka dni. Moi kochani, niedziela. A ze świata zwierząt skarabeusz na niedzielę ochronnie. pięćdziesiąt jeden. Magia. Magia działa przez ciebie. Lecimy do czytanki. Wiatry wieją. Pozwólcie swoim myślom tak przepływać jak, jak te wiatry. Niech po prostu wieją dalej, a wy bądźcie w miejscu, w swoim miejscu. Przesłanie ochronne od skarabeusza. Czyżbyś wątpił w swoją wyjątkową, przyrodzoną magię? Czyżbyś wątpiła? A może boisz się, że brak ci oryginalności lub że nie przepływa przez ciebie twórcza siła? Być może błędnie uważasz, że nie jesteś kreatywny, kreatywna i brakuje ci zdolności manifestacji. Skarabeusz mówi, że kreatywność to żyjąca siła, którą duch zsyła na każdego z nas, ponieważ pragnie, by każda osoba na świecie mogła manifestować magię oraz na nowo współtworzyć świat. Jesteś tak samo zdolna, jesteś zdolny do bycia wytrwałą, wytrwałym, innowacyjną, innowacyjnym, tak jak inni. Jeśli postępujesz tak samo jak zawsze, rezultaty będą takie same. Poszukaj więc inspiracji i zacznij radośnie tworzyć coś nowego, inaczej niż do tej pory, nie oglądając się zupełnie na opinie innych. Kreatywność i magia stanowią Twoje dziedzictwo, jako że jesteś ekspresją Twórcy. Pozwól zatem, by płynęły one do Ciebie swobodnie. Kreatywność.
I magia. Kolorowość. Powietrze. Energia męska i kobieca razem w tobie. Pozwól temu płynąć, pozwól temu wiać. I rozwiewaj z głowy przekonania ograniczające. Rozwiewaj, przewiewaj, przedmuchuj. Niech lecą dalej z wiatrem. A ty bądź obecna, bądź obecny w miejscu, gdzie jesteś, u siebie. I twórz kreatywnie i magicznie. Wszystkiego dobrego. Taka niedziela. Dbajcie o siebie i do zobaczenia jutro. Pa, pa.